Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika w grze Diablo cztery, Ołtarze Lilit. No i co? Znajdujemy się w Scosglen. Eee, jest to miejscówka Kosmyk. Mm, I tutaj na skraju mapy jest eee, no, ukryty nasz ołtarz. Dobra, jeszcze pokażę eee, z daleka i z bliska, jak to wygląda. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!